Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oczywiście ProZnak, witam was w tym troszeczkę nietypowym stroju. Dzisiaj zagramy sobie w pierwszą fanowską grę zrobioną przez Ziemniaczka i Benjiego. Mnie zastanawia, co ja mam za baner. Dobra. Witaj, witaj. Cześć. Musisz przejść obby. Jakie obby? To. Tak. I mamy obby tutaj. Więc, dobra. No nie! Kurczę! Taki fun fact, że ta gra była robiona prawie rok, bo... No nie prawie, bo jest wrzesień już. A oni zaczęli w październiku tamtego roku. Jakoś. O kurczę! Dobra. Tu... No nie! Dobra, jest tutaj od razu. Nie wiem, czy to jest błąd, ale muszę iść tutaj. On mnie nie ciągnie ze sobą, tylko muszę iść. Nie wiem, czy tak ma być. No nie! Jezu! Co to jest ten ProZnak Real w moim ekwipunku? Ale najpierw pójdę tutaj. O, jest taka cutscenka. W ogóle patrzcie, co za ten. Co za Sky jest ustawiony. Czy ja jestem znak proku? Trzeba zostać połkniętym. No dobra. Nie zadawaj więcej pytań. A to ja sam już pójdę. Na razie to jest takie obby. I patrzcie. Tutaj mamy taką kostkę. Jak kliknę, to będzie tak. I mogę tak. Aż mi będzie ladził komputer. <laughs> Ale tak nie chcę. Dobra. Kurna! Jezu. Nie. Nie wystrzela. Nie wystrzela, po prostu źle skacze. Dobra, udało się. Co to jest? O, to jest ProZnak kart. <laughs> O Jezu. A jak to wystarta? O no, dobra. Ciu. O Jezus.
O nie, zostałem wysrany. Jestem w kiblu. O nie! Zostałem wysrany przez samego siebie. <laughs> No i poszło. Mam pierwszą osobę, więc... Dzień dobry. Dobra. Tu jest coś. Okej. Dowiedziałem się też, że to nie będzie sam obby. O, chyba boss. Ale jaki boss? Co to jest za spider, Jezu? W ogóle dźwięki z Rainbow Friends. XD. Dobra. A tu? Kolejny. Czy to ten sam spider? On mnie goni, tak? Tak, goni mnie. Jestem ciekaw, czy zrobili jumpscare. Czy jak mnie dotknie, to dedam. Jak jumpscare, to śmiesznie. On tu idzie? On tu idzie, bo to jest... Ten jest jeszcze większy. Okej. O! A, aha. O, cutscenka. I ja nawet wiem, jakim pluginem ta cutscenka jest zrobiona. Ej, jaki speed mam? <laughs> Co? Nie! ProZnak fan. Jezus Maria. ProZnak fan. <laughs> Co to za klucz jakiś jest? ProZnak. <laughs> Ogólnie, gdyby na tym jakby uciekaniu był jakiś tam kamera shake albo coś, ja wiem, że to jest fanowska gra, taka memowa bardziej. <laughs> Mój stary awatar. Znak pro, znak pro fana. <laughs> Co to jest? <laughs> No nie mogę. I co, i teraz wszyscy mnie będą gonić, czy co? Tam jakieś tabliczki są. To ja może tam muszę iść.
Klatka proznaka. Aha. O, widzę. Jakieś... Tam jest jakiś wiatraczek albo NPC. Co tam chodzi se. To jest NPC, dobra. Który chodzi. Bo widziałem, że on chodzi. I co, i tu będzie mój skin? O, tu jest mój skin! Ale pana mogli usunąć akurat. O, jest w ogóle znaczek Pro Studio. Ja tego znaczka nie mam już. XD. Free ProZnak button. Dobra. Jak tu będą elementy horroru i się wystraszę, no to będę w szoku, naprawdę. A mnie będzie gonił. Pewnie. Co się dzieje? Aha! Czemu mnie wzięło w ogóle do góry? XD. No i kolejny parkour. Kurna! Co to było? Co, ja muszę na to wchodzić? Nie, ja nie mogę na to wchodzić, dobra. Ja nie mogę na to wchodzić, czaję. Jezus, ja to sprawdzam, jakie są miny, uwaga. Okej. <laughs> Pan Jabłko. <laughs> Jezu. Cudo, cudo. O kurna. A nie mogę na górę wejść po prostu. O, kurczę. Nie mogę. Mogę tu? A co to? O, jestem na górze. Zhakowałem grę, moi drodzy. To tak chyba nie powinno być, nie? Dobra, idę stąd. Idę stąd, bo tak. A mogę tu? O! O! Mogę to wyłączyć! Okej, jeden. Jesus Christ. Jesus Christ, no! Dobra, trochę to oszukałem. Bo wchodziłem sobie na te bloki, przyznaję się. Ale się udało w końcu. Wszystko.
Nie! Kurna! Co się dzieje? Jezus Maria, dobrze, że to się usunęło. Bo ja nie wiem. W ogóle ja tutaj jestem, o tu. Wszystkie cube się połączyły. Będzie ultra boss pewnie. Tak. Jest ultra boss. O kurna, nie mam broni! Przecież ja nie mam broni. Aha, on umiera sam jakoś. Chwila. Nie, to nic nie daje. Chyba. Może daje coś? Na minę wchodzimy, na minę, dawaj. Kurna. No nie powiem, trochę się wystraszyłem przez tamte screeny. Nie, to nic nie daje. Chyba. Nie no, daje może coś. O! To ja kiedy szkoła? <laughs> XD. O! Już ultra boss pokonany. Aha. O, wyłączone, no przemyślane. Ale ja zaraz odpalę emotkę, ja mam haka. Fajna muzyka. Co to za mina? Co to za kot? Uratowałeś Proznaka. Nowy filmik Proznaka. <laughs> O! I co, i to tyle? Przecież to miało być na pół godziny. A nie na 15 minut. No, 20-35 mi napisał około. A ja gram 15 minut.
Alo, i to tyle? I to tyle? Nie, to chyba tyle. Bo o to w tej grze chodzi, żeby uratować Proznaka. Dobra. <laughs> Możecie robić takie gierki, oczywiście, będę grał. A to jest już ostatni dzień wakacji. No i jutro szkoła. Ale jutro jeszcze nagram film, więc spokojnie. Jutro jeszcze będzie odcinek. A dzisiaj to był taki trochę dłuższy odcinek, trochę lepsza gierka niż zawsze. No, ogólnie mi się podobała. Tylko za dużo obbi, za dużo obbi, według mnie powinien być horror. Powinny być jakieś elementy horroru. Ale też, no rozumiem, że jest stary skin, bo stary skin był, jak robiliście tą grę. Ja to rozumiem. No w ogóle to też jest stary skin już, ja go miałem tam chyba, nie wiem, w marcu. Więc no. Ja już dziękuję wam za oglądanie. W ogóle mam mały katar, <laughs> przepraszam. Ja już dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek troszkę długi wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika. O, nie mogę kamery przybliżać już dotąd, okej. A ja... Kurna. A ja się z wami żegnam. No i co? Widzimy się już w ostatnim odcinku. Do jutra. Cześć!